Siemanko, siemanko, otrzymaliśmy nową, świetną ewolucję. Jest ona do wykonania dwa razy, także możemy ją dwa razy zrobić. Nazywa się ona Wykończenie i kosztuje 100 tysięcy monet lub 500 FIFA Pointsów, ale uwierzcie mi, jest warta każdej monety ta ewolucja. Jest ona przewidziana dla prawych skrzydłowych, aczkolwiek jeżeli dany zawodnik ma również inne pozycje wpisane na karcie, to oczywiście również się nadaje do tej ewolucji. Jedynie co, nie może mieć pozycji środkowego pomocnika. I tak naprawdę poza standardowymi usprawnieniami co do statystyk, to dostajemy przede wszystkim zagrania z fałsza plus, także Trivela plus to jest świetny sposób na strzelanie bramek, mniej więcej porównywalny do strzałów finezyjnych, tak samo są skuteczne. Aby ukończyć ewolucję, wystarczy rozegrać 15 meczy i wtedy zgarniamy wszystkie bonusy. No i jak zwykle znalazłem kilka kart, które nadają się najlepiej do tej ewolucji. Było ich aż tyle, że musiałem zrezygnować z kilku kart, zwłaszcza tych, którym ewolucje, które są też potrzebne właśnie, żeby połączyć tą ewolucją z innymi, kończą się niedługo, dlatego niektóre karty już pominąłem, żebyście mogli spokojnie sobie wyewoluować każdą z tych kart, którą dzisiaj wam przedstawię i oczywiście jednego polskiego rodzynka też dorzucimy na koniec. Tak więc zapraszam do oglądania, ale zanim to szybkie słowo od sponsora naszego kanału. Jeśli chcesz kupić monety do EA FC 24 w szybki i bezpieczny sposób, u7buy.com to najlepsze miejsce w internecie. Monety otrzymacie już 10 minut od zamówienia. Pamiętajcie, aby wpisać kod KLIP, aby otrzymać 6% zniżki. Link w opisie. A więc pierwszy na liście Donyell Malen, zawodnik z Borussii Dortmund. Tutaj do jego ewolucji potrzebujemy jeszcze wykorzystać ewolucję założycielską. Jeżeli ją macie jeszcze dostępną, to gratulacje, bo możecie zrobić naprawdę świetnego zawodnika. Po upgrade'zie ma 95 tempa, 90 strzelania, 84 podań, 93 dribbling, 80 fizyczności, gwiazdki 5 na 5. Także po prostu kozak, no co tutaj dużo mówić, naprawdę świetna karta, do tego ta Trivela naprawdę robi robotę. Jedyny minus to trzeba go wysnajpić albo go trafić w paczce, bo nie da się go <laughs> normalnie kupić z rynku, wszystko jest wykupione, ale nic dziwnego, bo karta wygląda po prostu obłędnie. Kolejny zawodnik Anderson Talisca, Brazylijczyk z Ligi Saudyjskiej. Tutaj po upgrade'zie ma 88 tempa, 94 strzelania, 88 podań, 91 dribbling, 82 fizyczności, gwiazdki 4 na 5. Tutaj musimy wykorzystać jeszcze jego informa i ulepszyć go w ewolucji właśnie dla informów i wtedy mamy właśnie takiego kozaka. Kolejny zawodnik Ferran Torres, zawodnik z Barcelony. Tutaj również musimy wykorzystać jego ewolucję założycielską, dwa razy ją trzeba zrobić i dopiero wtedy używamy właśnie finishera. I po upgrade'zie ma 89 tempa, 89 strzelania, 89 podań, 91 dribbling, gwiazdki również 5 na 5. Także naprawdę wygląda kozacko, czy to na napadzie jako napastnik, czy to na skrzydle. Ma kilka pozycji, na których może grać, także naprawdę świetna, świetna karta. Skoro jesteśmy właśnie w Barcelonie, to również od razu przejdziemy sobie do Rafinhi, do którego nie potrzebujemy żadnych innych ewolucji. Tutaj możemy wykorzystać jego złotą kartę i po upgrade'zie ma 94 tempa, 85 strzelania, 83 podań, 90 dribbling, gwiazdki 4 na 5. Także fajna alternatywa dla jego karty specjalnej, która ma co prawda 5 gwiazdek sztuczek, Ale tutaj mamy 5 gwiazdek słabszej nogi, również świetnie na skrzydełku będzie się sprawował. Przenosimy się do Włoch. Kwicza Kvaratskhelia, do którego upgrade'u nie potrzebujemy żadnych innych ewolucji, tylko jego złota karta wystarczy. Po upgrade'zie ma 87 tempa, 85 strzelania, 86 podań, 91 dribbling, gwiazdki również 5 na 5. Także włoska liga w końcu dostała lepszego Kvaratskhelia, który po tym upgrade'zie już naprawdę wygląda bardzo, bardzo solidnie. Przenosimy się znowu do Bundesligi, tym razem Kingsley Coman, zawodnik z Bayernu Monachium. Do jego upgrade'u potrzebujemy jego Informa 86 i tutaj po upgrade'zie ma 93 tempa, 84 strzelania, 86 podań, 92 dribbling, gwiazdki 5 na 4. Także Francuz, Liga Niemiecka, świetny do linkowania, no i świetny, świetny skrzydłowy właśnie po tym upgrade'zie. Raheem Sterling również musiał się tutaj znaleźć, gdyż wiadomo, teraz jest jego akurat SBC, na które no nie każdego może być stać, a tutaj wystarczy jego inform i 100 tysięcy monet i już mamy naprawdę porządną kartę. Po upgrade'zie ma 90 tempa, 88 strzelania, 84 podań, 91 dribbling, gwiazdki 4 na 4, także już naprawdę wygląda bardzo, bardzo solidnie. Sterling ma naprawdę świetny dribbling w grze lewą gałką, także naprawdę fajnie się rusza, łatwo dryblować, przechodzić między obrońcami, naprawdę jest świetny, jeśli chodzi o właśnie te atrybuty. No i z Hunterem będzie naprawdę fajnie, fajnie śmigał. Takefusa Kubo, każdy chyba zna tą kartę, gdy dostał właśnie zawodnika miesiąca w lidze hiszpańskiej jakiś czas temu. Tą kartę właśnie musimy tutaj wykorzystać do tej ewolucji i po upgrade'zie ma 92 tempa, 86 strzelania, 87 podań, 92 dribbling, gwiazdki 4 na 5. Także Kubo tutaj po upgrade'zie wygląda naprawdę, naprawdę groźnie. Zostajemy w lidze hiszpańskiej, tym razem Rodrigo z Realu Madryt. Tutaj wystarczy jego złota karta do upgrade'u i po upgrade'zie ma 91 tempa, 87 strzelania, 84 podań, 90 dribbling i gwiazdki 4 na 5. Także Brazylijczyk z Ligi Hiszpańskiej, no tutaj jeśli chodzi o połączenia, nie powinno być najmniejszych problemów. Może grać na lewym skrzydle, na prawym skrzydle, również na ataku, także wiele opcji, żeby go ustanowić gdzieś w drużynie. I naprawdę wygląda bardzo solidnie. Kai Havertz również musiał się tutaj znaleźć, mimo tego, że niedawno dostał kartę specjalną na lewej obronie, to jeżeli chcecie grać nim gdzieś wyżej niż na obronie, no to tutaj po tym upgrade'zie będzie już naprawdę świetnie wyglądał. Potrzebujemy tutaj wykorzystać jeszcze upgrade założyciela, dwa razy trzeba to zrobić i wtedy wygląda następująco. 84 tempa, 89 strzelania, 90 podań, 91 dribbling, gwiazdki 5 na 5. Także tutaj naprawdę jest dokoksowany. Wystarczy Huntera dorzucić, żeby troszeczkę to tempo podnieść i naprawdę będzie świetnie sobie radził. Kolejna karta, tym razem z Ligi Włoskiej, Felipe Anderson. Tutaj również potrzebujemy wykorzystać jego dwa ulepszenia.
jeżeli chodzi właśnie o założycielskie ewolucje. I wtedy po tym całym upgrade'zie ma 93 tempa, 88 strzelania, 88 podań, 93 dribbling, 80 fizyczność, gwiazdki również 5 na 5. Także kompletny, kompletny skrzydłowy, może również grać na napadzie, także można go fajnie tutaj usadowić gdzieś w drużynce, czy to na ataku, czy to właśnie na skrzydełku. No i naprawdę, gwiazdki na 5 na 5, fajny, mały, filigranowy zawodnik, świetnie się rusza, świetna opcja, jeżeli gracie właśnie Brazylijczykami bądź składem z ligi włoskiej. Babajide, tutaj też ją dałem, ponieważ wygląda naprawdę solidnie po tych wszystkich upgrade'ach. Ją możemy odblokować w zadaniach, wystarczy tam wygrać kilka meczy i już możemy ją odblokować. W dodatku używamy jeszcze jedną ewolucję i po upgrade'zie ma 93 tempa, 87 strzelania, 94 podań, 92 dribbling, fizyczność 88. Jak na kobietę jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. I w dodatku gwiazdki 4 na 5. Może grać na lewym skrzydle, na prawym skrzydle, jak również na ataku. Jak większość kobiet jest bardzo szybka, bardzo zwinna, fajnie się rusza, lewa gałka jest naprawdę pod nią zrobiona, także jeżeli macie tylko jak ją w składzie umieścić, to jak najbardziej polecam. Kolejna kobieta, tym razem z ligi angielskiej, z Chelsea, Fran Kirby. Tutaj również musimy jej kartę specjalną użyć, ale naprawdę po upgrade'zie wygląda niesamowicie. 91 tempa, 91 strzelania, 86 podań, 94 dribbling, gwiazdki również 4 na 5. Jedyny minus, że gra tylko na prawym skrzydle albo na SPO, ale mimo wszystko myślę, że da radę ją jakoś wkleić do składu, jeżeli gracie Anglikami albo po prostu macie jakąś angielską ikonę, to również powinno być troszeczkę łatwiej właśnie z tym zgraniem. Żeby było różnorodnie, dałem tutaj również Carlosa Vele, który również wygląda naprawdę świetnie. Do wykorzystania mamy tutaj kartę jego specjalną, radioaktywną, ale po upgrade'zie wygląda następująco. 88 tempa, 88 strzelania, 87 podań, 91 dribbling, gwiazdki 4 na 4. Ma kilka pozycji, na których może grać, lewe skrzydło, prawe skrzydło, napastnik. No i naprawdę świetny dribbling, jeżeli chodzi o tą kartę, bo sam grałem tą kartą radioaktywną przez jakiś czas, właśnie w jakichś zadaniach i naprawdę świetnie się rusza, także tą kartę również polecam, jeżeli gracie ligą MLS. Kolejna kobieta, Nicole Anyomi. Tutaj do jej upgrade'u potrzebujemy jej kartę Inform 83. Musimy ją ulepszyć w ewolucji założycielskiej i wtedy po tych wszystkich upgrade'ach wygląda następująco. 93 tempa, 88 strzelania, 85 podań, 92 dribbling, 89 fizyczności, słuchajcie, i gwiazdki 5 na 5. Także naprawdę warto wziąć ją pod uwagę. Może grać na lewym skrzydle, na prawym skrzydle, na ataku. Naprawdę wygląda solidnie. Te statystyki są powalające jak na kobietę, zwłaszcza ta fizyczność, to jest coś niesamowitego, także pewnie ciężko będzie ją przepchnąć gdzieś tam w polu karnym.
Naprawdę, naprawdę polecam. I to już ostatnia kobieta na tej liście, to jest pani Nikita Paris, zawodniczka z Manchesteru United. Tutaj również musimy wykorzystać jej ewolucję założycielską dwa razy. I po upgrade'zie ma 94 tempa, 84 strzelania, 88 podań, 90 dribbling, gwiazdki również 5 na 5. Także kompletna zawodniczka na skrzydełku, może również grać na napastniku, także też jest fajna opcja, żeby ją gdzieś tam wstawić do składu. Manchester United, wiadomo, popularny klub, Anglia również dosyć popularny naród, także myślę, że warto też nad nią się zastanowić. No i na koniec nasz polski rodzynek, czyli Nikola Zalewski. Jeżeli chodzi o Polaków, naprawdę nie było aż tak dużego wyboru, dlatego skusiłem się na niego, ponieważ wygląda pod względem statystyk najlepiej z tych wszystkich innych opcji. Tutaj do wykorzystania mamy dwie ewolucje, ale po upgrade'zie wygląda następująco. 92 tempa, 75 strzelania, 89 podań, 89 dribbling, gwiazdki 3 na 5, także 5 gwiazdek słabszej nogi, może sobie świetnie radzić właśnie na skrzydełku. Co prawda troszeczkę te gwiazdki sztuczek mogą troszeczkę przeszkadzać, aczkolwiek jakąś tam ruletkę można już zrobić nim, także myślę, że wystarczy, jak na Polaka oczywiście, bo to bierzemy pod uwagę, że to raczej karta do składu Polaków albo dla zabawy. Tak więc tak wygląda Nikola Zalewski właśnie po tym upgrade'zie. Słuchajcie, naprawdę musiałem kilka kart usunąć z uwagi na to, że niektóre ewolucje bardzo szybko się kończą i musielibyście je naprawdę zacząć już robić albo skończyć na przykład dzisiaj, bo niektóre się kończą jeszcze dzisiaj. Dlatego niektóre karty już usunąłem, a i tak znalazło się mnóstwo, mnóstwo kart, jak sami widzieliście, które pasują do tej ewolucji. Możemy ją zrobić dwa razy na dwóch zawodnikach, także do wyboru jest naprawdę mnóstwo piłkarzy i graczy, których możecie sobie ewoluować, zwłaszcza jeżeli macie jeszcze niezablokowaną tą ewolucję założycielską, także ta ewolucja naprawdę się tutaj przydaje. No i co? To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Czekamy na kolejne ewolucje, a na dziś to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć.